Cześć traderzy, witam Was. Ponownie Shark z tej strony na swoim kanale. Posłuchajcie, znalazłem fajne zagranie na NZDCAD i dlatego najpierw chciałem Wam przedstawić, omówić to, co analizowałem, analizę, którą wrzuciłem 3 grudnia. Tutaj mamy ten cały setup, który 3 grudnia był rozrysowywany. No zobaczcie, w tym miejscu był plan wejścia w górę. Możecie sobie to sprawdzić na filmie. Wejście niemalże koncertowe. Załóżmy, że tu byłby stop loss, 25 pipsów stop loss i nasz take profit 200. 200 pipsów. To jest, słuchajcie, prawie, znaczy prawie, dokładnie 8R. 8R przy 3% ryzyku na transakcję to mamy ponad 20. Ile nam to zajęło? Zobaczmy. Wejście było tu 10 dni. Ponad 20% w 10 dziennych świeczek. No co, fajny układ, prawda? Bardzo, bardzo, bardzo fajne zagranie. No i zobaczmy teraz kolejną moją propozycję na najbliższy czas na NZDCADzie, a mianowicie tutaj. Zobaczcie, co mnie tutaj przyciągnęło do tego wykresu. A mianowicie ładny układ pięciofalowy, który jednocześnie powstaje na krabie. Mamy jedynkę, dwójkę, trójkę, czwórkę i piątkę. I teraz tak, zobaczcie, trójka jest rozszerzona, więc piątka rozszerzona raczej być nie powinna. W tej chwili piątka zatrzymała się na 38,6, czyli w tym miejscu, w którym teoretycznie mogłaby się odwrócić, tak? Sprawdźmy, czy jest równa jedynce. No jest. Więc tak naprawdę moglibyśmy się spodziewać odwrotu tutaj. I mamy również 5 fal do góry, tak, w tej piątce. Więc tak naprawdę możemy się spodziewać w tej okolicy odwrotu. Natomiast ja zaznaczyłem poziom troszkę wyżej. Z jakiego powodu? Z tego powodu, że tutaj jest jeszcze średnia setka z interwału, zobaczcie, D1. I teraz tak, albo będziemy mieli zagranie gdzieś w tych okolicach, albo tutaj. Wszystko zależy, gdzie pojawi nam się formacja odwracająca trend. Dodatkowo spójrzcie, w tym miejscu jest ten fioletowy ruch 50% tegoż spadku. Natomiast z kolei w tym miejscu, gdzie obecnie jesteśmy, przemawia za tym punkt B motyla, który jest na interwale D1.
Zatem, zobaczcie, w tym momencie jak omawiam ten film, to już widać, że piątka przekracza powoli ten poziom 38,6, więc jest spora szansa, że odwróci się w tych okolicach. W każdym razie gdzieś tutaj, w tym miejscu musimy szukać formacji odwracającej trend. Klasycznie RGR proste albo Shark odwracający. I dokąd możemy to zagrywać? No przede wszystkim zobaczcie, w tym miejscu mamy formację, mamy, przepraszam, falę, korektę trzyfalową A, B, C. Jesteśmy w tym momencie w trendzie spadkowym, więc jeżeli to nie jest koniec trendu, tego dużego, i mamy tylko trzyfalową korektę, to to jest świetne miejsce do dołączenia się na kolejny impuls. Gdzie wypada kolejny impuls? No to już jest historia na inny film, na inne nagranie, ponieważ musielibyśmy dokładnie policzyć fale wewnątrz tego, wszystkie fale, na jakim etapie jesteśmy w tym trendzie na D1. Natomiast są dwie opcje zagrania na to, dwie opcje wyjścia. Pierwsza to jest dojście do stąd. Jeżeli faktycznie jest to impuls kolejny, to na pewno do tego miejsca dojdzie. Zobaczcie, ile to jest punktów do złapania. Od miejsca, gdzie na przykład jesteśmy obecnie, to mamy 250 pipsów. No piękny ruch, tak? Niech to potrwa tyle, co tutaj na przykład, albo chociaż nie, impulsy są zawsze szybsze, więc <clears throat> to na pewno będzie trwało, jeżeli to będzie impuls, to będzie trwało krócej. Więc kilka, kilkanaście dni można 250 pipsów zgarnąć. Ewentualnie druga opcja, dużo bezpieczniejsza, to jest zmierzenie sobie poziomu Fibonacciego. O, zobaczcie. I na przykład dobrym pomysłem na wyjście byłoby 50%, co się pokrywa z punktem B tego szarka. Przepraszam, to jest krab. Dzisiaj jestem troszeczkę zakręcony, wybaczcie mi to. W każdym razie to jest dobre miejsce, gdzie moglibyśmy brać pierwszy potencjalny take profit. Jeżeli byśmy wystartowali stąd i zrobili stop lossa na przykład tu 20, no to mamy 6R do zrobienia. Oczywiście jeżeli rynek podbije wyżej i będzie to wyżej, no to analogicznie na przykład w tym miejscu weźmy sobie 30, 150, zaokrąglimy 5R. Tak więc uważam, że jest to bardzo fajny setup, kilka rzeczy się zgrywa, formacja harmoniczna, średnia z dużego trendu, jest to zagranie zgodne z trendem wyższego rzędu. Mamy falę w fali trzeciej lub C.
I zobaczcie, na interwale H1 jest również dywergencja, więc to wszystko wskazuje, że zagranie wydaje się być bardzo fajne i z dobrym stosunkiem zysku do ryzyka. To by było na tyle w tym nagraniu i pozdrawiam, do usłyszenia. Dzięki wielkie.